Witajcie moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o wydarzeniu, jakim jest Spider-Verse. Dla niewtajemniczonych to jest to wielkie wydarzenie, gdzie Spider-Many z przeróżnych wymiarów łączą siły, aby przezwyciężyć prastare wampiry znane jako Inheritors albo też dziedziczący. Całość jest podzielona na dwa etapy. Najpierw dwa szybkie zeszyty jeszcze Superior Spidermana, tak zwane prequele, kiedy to jeszcze Otto Octavius funkcjonował w ciele Petera Parkera, a następnie przejdziemy sobie już w pełni do tych wydarzeń, które dzieją się niedługo później, jak już Peter Parker odzyskał swoje ciało i rozpoczęło się wspomniane wydarzenie. Zapraszam jeszcze do sponsora naszego odcinka oraz życzę miłego oglądania. Atom Comics to niesamowity sklep z komiksami, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Lubicie Marvela albo D C? To lepiej trafić nie mogliście, bo wybór macie przeogromny, ponieważ są wydania zarówno w języku polskim, jak i angielskim, gdzie amerykańskie zeszyty są co tydzień sprowadzane ze Stanów Zjednoczonych, więc możecie być na bieżąco, a także zdobyć kompletne serie waszych ulubionych historii. W ofercie od Atom Comics to Marvel i D C jest dopiero początkiem przygody, bo znajdziemy tutaj inne superbohaterskie komiksy amerykańskie, ale też polskie komiksy z najróżniejszych gatunków, jak i również europejskie nowości. Fani mang oraz figurek również znajdą co nieco dla siebie. Szczerze polecam, bo widać, że robią to osoby z pasją. W The Superior Spider-Man w zeszycie trzydziestym drugim historia wraca do wydarzeń z dziewiętnastego zeszytu, kiedy to Otto Octavius, działając jeszcze jako Peter Parker, zniknął wraz z całym budynkiem Horizon Labs. Choć mogło się wydawać, że był wtedy zupełnie bezradny, okazuje się, że miał swoją własną, niezwykłą przygodę, bo po wybuchu w laboratorium Otto został wyrzucony w przyszłość, trafiając prosto do świata dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Szybko zrozumiał, że jeśli chce wrócić do swojego czasu, musi zebrać odpowiednią technologię. Wykorzystując swoje genialne umiejętności inżynieryjne, zaczął budować urządzenie, które miało umożliwić mu podróż powrotną. Nie było to jednak łatwe, potrzebował specjalnych komponentów i energii, a do tego musiał unikać niebezpieczeństw, jakie czyhały w futurystycznym mieście. Po wielu trudach skompletował wszystko, czego potrzebował i w końcu uruchomił portal do swojej rzeczywistości. Jednak coś poszło nie tak i zamiast wrócić do swojego świata, Otto znalazł się w innej, alternatywnej ziemi i wkrótce odkrył tam martwego Spidermana. Zdezorientowany, nie tracąc czasu, powtórzył proces, próbując ponownie wrócić do siebie, ale historia się powtarzała, bo na każdej kolejnej ziemi, do której trafiał, znajdował martwego pająka. Po kilku takich podróżach Otto zrozumiał, że to nie przypadek i ktoś polował na Spidermanów w całym multiversum. Podążając śladami masakry, Otto w końcu dotarł do świata Spidermana z Indii, który właśnie toczył walkę z tajemniczym prześladowcą. Widząc sytuację, interweniował i uratował lokalnego Spidermana, który nazywał się Pavit Prabhakar. Powiedział mu, że jak chce, aby ludzie z jego świata byli bezpieczni, to lepiej, aby ten poszedł z nim. Spider-Man India, wdzięczny za pomoc, podziękował mu i zgodził się. Myśląc też, że jest pierwszym, którego Otto rekrutuje, dodał, że jest zaszczycony. Na co Otto tylko się uśmiechnął i z typową dla siebie pewnością siebie odparł, że już zebrał całkiem pokaźną grupę, której losy będziemy śledzić w kolejnym zeszycie. Superior Spider-Man zeszyt trzydziesty trzeci rozpoczynamy od ataku zamaskowanego łowcy na kolejnego Spidermana, który okazuje się dość niezwykły, bo był cyborgiem.
Bohater nie jest jednak bezbronny, bo szybko na miejscu zjawia się drużyna zwerbowana przez Otto Octaviusa, gotowa do walki. Początkowo, dzięki przewadze liczebnej i przemyślanej taktyce, udaje im się zdobyć przewagę nad przeciwnikiem. Jednak ich sukces jest krótkotrwały. Zamaskowany łowca z łatwością odzyskuje kontrolę nad starciem, a na miejsce przybywają kolejne wrogie istoty, równie potężne jak on. Bohaterowie uświadamiają sobie, że przeciwnicy są czymś więcej niż tylko samotnymi łowcami. Stanowią część większej rodziny. Dowiadujemy się, że zamaskowany łowca nosi imię Karn, a pomiędzy nim a pozostałymi członkami tej tajemniczej grupy widać wyraźne napięcie. Kiedy dziedzice chwilowo odwracają swoją uwagę, zajmując się wewnętrznymi konfliktami, Otto i jego drużyna wykorzystują okazję i wycofują się do świata dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Tam Otto przeprowadza prywatną rozmowę z dwoma Spider-Manami, którzy podzielają jego sposób myślenia. W przeciwieństwie do innych wersji Petera Parkera, ci bohaterowie rozumieją, że w tej wojnie nie ma miejsca na litość. Otto otwarcie mówi o tym, że jeśli mają jakiekolwiek szanse na zwycięstwo, muszą odrzucić ideały większości Peterów i zamiast oszczędzać przeciwników, powinni wyeliminować ich raz na zawsze. Przekonuje ich, że muszą działać bezwzględnie, bo łowcy nie okażą im żadnej łaski. A to oznacza wojnę. W ostatnich panelach zeszytu poznajemy przeszłość Karna, gdzie widzimy moment, w którym on i jego rodzina polowali na mistrza tkacza, istotę kontrolującą sieć życia i przeznaczenia. Karn miał okazję go zabić, ale zawahał się, co doprowadziło do tragedii. Mistrz tkacz wykorzystał tę chwilę, zabijając matkę Karna. Choć ostatecznie dziedzicom udało się zniewolić swoją ofiarę, Karn został ukarany za swoje wahania i został wyrzutkiem, zmuszonym do noszenia maski przypominającej mu o jego porażce i do samotnej wędrówki po multiversum, gdzie musiał polować na Spider-Manów, aby odkupić swoje winy. Z tym wątkiem zeszyt się kończy, zapowiadając dalsze starcie Spider-Manów z dziedzicami. I teraz przechodzimy do bardziej aktualnych wydarzeń, kiedy to Peter ma już swoje ciało. I rozpoczynamy. W The Amazing Spider-Man zeszycie siódmym Peter Parker zmaga się z lekkimi nawet napięciami pomiędzy Cindy Moon a Anną Marią Marconi, jednocześnie próbując pogodzić życie superbohatera z obowiązkami naukowca. Cindy, zdając sobie sprawę, że jej bliskość z Peterem prowadzi do niekontrolowanych impulsów, postanawia się lekko od niego oddalić, aby skupić się na poszukiwaniach swojej rodziny. Anna Maria sugeruje też Peterowi, by ograniczył trochę swoją aktywność jako Spider-Man i skupił się na innych obowiązkach, w szczególności tych związanych z Parker Industries. Tymczasem grupa uzbrojonych napastników atakuje placówkę medyczną wspieraną przez doktor Minerwę, dawną przeciwniczkę Carol Danvers. Członkini Carol Corps, oburzona działaniami Minerwy, informuje o incydencie w mediach społecznościowych, obawiając się, że opinia publiczna błędnie obwini Carol. Wiadomość dociera też do Kamali Khan, obecnej Miss Marvel, która decyduje się interweniować, pomijając zajęcia szkolne. W mieszkaniu Peter i Anna Maria dyskutują o podejściu do walki z przestępczością. Anna Maria proponuje, by Peter pozwolił władzom zajmować się drobnymi przestępstwami. I choć Peter początkowo się zgadza, to zmienia zdanie, gdy dowiaduje się o tym większym zagrożeniu i natychmiast rusza do akcji. Na miejscu Peter jest zaskoczony widokiem Kamali walczącej z doktor Minerwą i po krótkiej wymianie zdań Podczas której Kamala wyraża swoje uwielbienie dla Spidermana i Carol Danvers, to oboje łączą siły przeciwko Minerwie, bo ta planuje wykorzystać kokony Inhumans do stworzenia nowej rasy superżołnierzy Kree, rozwiązując w ten sposób ewolucyjny impas swojej rasy. I aby zademonstrować efekty swoich eksperymentów, transformuje się w gigantyczne stworzenie gotowe do starcia z bohaterami. W drugiej części zeszytu przenosimy się do Otherworld, multiwersalnego centrum dowodzenia zwanego Captain Britain Corps i Billy Bardock, znany jako Spider U K, zauważa niepokojące zakłócenia w multiversum. Monitorując różne rzeczywistości, jest świadkiem ataków na Spider-Totemy przez rodzinę Morluna. Zaniepokojony Billy informuje Majestrix Saturnine i Lady Romę o zagrożeniu. I choć Saturnine jest pochłonięta problemem zanikających wszechświatów, to Roma dostrzega powiązanie między tymi wydarzeniami i wyposaża Billy'ego w bransoletę umożliwiającą podróżowanie po sieci przeznaczenia i zleca mu misję ocalenia Spider-Totemów w multiversum. Powoli zaczyna się ogromna akcja, przez co krok po kroku coraz bliżej do Wielkiej Wojny. W The Amazing Spider-Man zeszycie ósmym w pierwszej części zeszytu widzimy Ziemię dziewięć osiem dwa, gdzie May Parker, o której zrobiłem osobny odcinek, abyście mogli ją poznać, to ta, znana jako Spider-Girl i córka Petera, to wraz z rodziną staje w obliczu śmiertelnego zagrożenia ze strony Demosa, członka rodziny Morluna. Deimos atakuje dom Parkerów, przygniatając Mayday i brutalnie odrzucając jej chłopaka, który próbował interweniować. Peter Parker, mimo uszkodzonej cybernetycznej nogi, rzuca się na Demosa, starając się chronić swoją córkę. Jednak świadomy przewagi przeciwnika, poleca żonie, czyli Mary Jane, uciekać wraz z dziećmi, czyli naszą Mayday i malutkim Benjim. Mary Jane jednak przekazuje małego chłopca May, podkreślając, że opieka nad bratem to jej największa odpowiedzialność, a ta ze łzami w oczach opuszcza płonący dom, słysząc za sobą przerażający krzyk, sugerujący tragiczną śmierć jej rodziców. Na zewnątrz spotyka Spider U K i innych, którzy przybyli z innej rzeczywistości, by ją uratować. Po czym razem opuszczają Ziemię dziewięć osiem dwa, przygotowując się do nadchodzącej wojny w ramach Spider-Verse. Zaś na głównej ziemi kontynuujemy wsparcie Spidermana i Kamali Khan, którzy mierzą się z przemienioną w potwora Minerwą, gdzie starcie robi coraz większe zamieszanie, kiedy walczyli o małe dziecko, którego pragnęła Minerwa. I wtedy, ku zdziwieniu wszystkich, jeden z jej pomocników, widząc dziecko w niebezpieczeństwie, to stanął po stronie naszych bohaterów. Wściekła doktor Minerwa chciała zaatakować, lecz chaos, który robił się coraz większy, sprawił, że obawiała się interwencji Avengers i zdecydowała się na strategiczny odwrót, zapowiadając jednak, że jeszcze powróci. A tym pomocnikiem, który przeszedł na naszą stronę, był Clayton Cole, były przeciwnik Spidermana, znany jako Clash. Clayton, niegdyś utalentowany młody człowiek, zafascynowany Spidermanem, stworzył własny kostium i technologię, by naśladować swojego idola, co doprowadziło do ich wcześniejszego konfliktu. A w trakcie obecnych wydarzeń, kiedy już było po wszystkim, to Spider-Man ujawnia, że zna prawdziwą tożsamość Cole'a i oferuje mu drugą szansę, widząc jak ten uratował dziecko, więc wręczył mu wizytówkę Parker Industries i zachęcił do kontaktu. A na koniec widzimy, że rzeczywiście Cole przyjmuje ofertę i dołącza do zespołu Parker Industries. W The Amazing Spider-Man w zeszycie dziewiątym Tym historia otwiera się sceną na alternatywnej ziemi, gdzie tamtejszy Peter Parker odbiera telefon od J. Jonaha Jamesona, wzywającego go do zrobienia zdjęć superzłoczyńcy siejącego chaos w Armstrong Park. Na miejscu Peter spotyka Morluna, tajemniczego przeciwnika, który bezlitośnie go zabija, komentując, że to samo dzieje się na tysiącach innych światów. Co ciekawe, to jest to rzeczywistość, w której ludzie zamieszkiwali Księżyc. Następnie na Ziemi zero zero jeden, znanej jako Loom World, to rodzina Morluna, zwana Dziedzicami, oczekuje jego powrotu z polowania, a po jego powrocie jego brat Deimos pyta, którego Spidermana tym razem zabił, na co Morlun odpowiada, że to bez znaczenia. Jest też tam Verna, siostra Morluna, która również decyduje się na własne łowy i z pomocą swoich sług przygotowuje się do podróży do innego świata w poszukiwaniu nowych ofiar. Zaś na naszej głównej ziemi, czyli sześćset szesnaście, Spider-Man wraz z Silk patrolują miasto, gdzie napotykają pomniejszego przestępcę i jego pomocników. I podczas tej konfrontacji niespodziewanie pojawiają się inni Spider-Bohaterowie, w tym Spider-Woman, czyli Jessica Drew, Spider-Girl, Anya Corazon, Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, Spider U K, Spider-Girl, czyli ta nasza Mayday Parker z Ziemi dziewięć osiem dwa oraz Spider-Ham, czyli Peter Porker z Ziemi dwudziestej piątej. Wyjaśniają oni Peterowi, że różne wersje Spider-Mana są teraz celem polowań dziedziców, a Morlun, z którym kiedyś walczył nasz Peter, jest członkiem tej rodziny i w obliczu nadciągającego zagrożenia decydują się połączyć siły. W międzyczasie kolejne ataki miały miejsce. Jeden był w Mount Wundagore, gdzie Scarlet Spider, czyli Kane, stawia czoła Deimosowi, który przypuścił kolejny atak. I w krytycznym momencie na pomoc przybywają kolejni Spider-bohaterowie. Ratują Kane'a i biorą go przez portal do bezpiecznego miejsca, którym jest Ziemia trzynasta. Jest tutaj sporo ciekawych Spider-Manów, więc polecam się przyjrzeć niektórym kadrom, gdzie możemy chociaż uchwycić Spider Gwen czy Petera Parkera z Enigma Force, który posiada kosmiczne moce. Jest on na tyle potężny, że nawet dziedzice się go boją, dlatego tutaj Spider-Many są bezpieczne. Niestety, odpowiadając na pytanie, dlaczego on ich nie pokona, to jest uwięziony w swoim wymiarze, ponieważ opuszczając swój wymiar, straciłby te moce. Również drugi z ataków przypuściła Verna ze swoimi sługami na Milesa Moralesa, który jest z ziemi Ultimate i właśnie odwiedzał grób swojej matki. Widać już, że dziedzice nie próżnują i przechodzą do coraz większych akcji, a na ostatnich kadrach widzimy epilog, w której widzimy, jak cała rodzina dziedziców spożywa posiłki w postaci już pokonanych pająków. I podczas tej kolacji Solus, patriarcha rodziny, ogłasza, że nadszedł czas, aby pożreć ich wszystkich. Oczywiście odnosząc się do planu wyeliminowania wszystkich pajęczych totemów w multiversum. I ta scena podkreśla determinację dziedziców i stanowi oficjalne rozpoczęcie wojny. W The Amazing Spider-Man w zeszycie dziesiątym zaczynamy komiks od zobaczenia, jak grupa Otto Octaviusa ratuje Milesa Moralesa i rekrutuje go do swojej drużyny. W tym czasie Peter Parker z Ziemi sześćset szesnaście wraz ze swoją grupą Spider-Bohaterów namierza grupę Otto i postanawia ich odwiedzić, aby wspólnie połączyć siły, więc przybywają na Ziemię dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Na skutek tych wydarzeń dochodzi do lekkiego paradoksu, bo nasz Peter spotyka Superior Spider-Mana, między którymi dochodzi do napięć z powodu różnic w podejściu do walki z dziedzicami. Co ciekawe, to Otto, czyli Superior Spider-Man, nie jest świadomy, że nasz Peter odzyskał ciało, tylko myśli, że jest on z przeszłości. Niespodziewanie pojawia się Deimos, atakując zgromadzonych bohaterów, gdzie ginie cyborg Spider-Man. Naszym bohaterom, w tym Superior Spider-Manowi, udaje się pokonać Deimosa, jednak po chwili z portalu wychodzi kolejny Deimos, co zszokowało wszystkich. W dodatku tym razem nie był sam, bo wraz z nim przybyli Briggs i Bora, a w trakcie tego ich nagłego ataku zginął Old Man Spider, który okazuje się być Ezekielem z alternatywnej rzeczywistości. W swoich ostatnich słowach przed śmiercią przekazuje naszemu Peterowi istotne informacje o konieczności ochrony trzech kluczowych totemów: The Cyan, Bright i The Other, które mają kluczowe znaczenie w walce z dziedzicami. W trakcie chaosu i ferworze walki Silk kradnie jeszcze urządzenie do otwierania portali i decyduje się opuścić to miejsce, aby odciągnąć uwagę dziedziców od reszty grupy, wierząc, że w ten sposób zwiększy ich szanse na przeżycie. Spider-Woman i Spider-Man Noir podążają za nią, próbując ją chronić przed niebezpieczeństwem. I dzięki temu lekkiemu chaosowi naszym bohaterom udaje się wycofać, a Superior Spider-Man przejmuje inicjatywę i ogłasza, że od tej pory to on dowodzi obiema grupami w walce z dziedzicami i jego słowa kończą ten zeszyt. W The Amazing Spider-Man zeszycie jedenastym na Ziemi trzynastej kontynuujemy wątek związany z przywództwem Otto, co nie podoba się naszemu Peterowi, przez co dochodzi do konfrontacji pomiędzy nimi. Nasz Peter kwestionuje autorytet Otto, argumentując, że jego doświadczenie w walce z dziedzicami czyni go odpowiedniejszym liderem. A Otto, przekonany o swojej wyższości, staje mu na przekór, przez co dochodzi do pojedynku. I nawet najpotężniejszy z nich wszystkich, czyli Cosmic Spider-Man, odmawia interwencji, twierdząc, że konflikt musi zostać rozwiązany bez zewnętrznej ingerencji. I mimo początkowej przewagi Superior Spider-Mana, to ten, myśląc nadal, że nasz Peter jest w przeszłości, to wstrzymuje się od zabicia naszego Petera, gdyż obawiał się, że to by źle wpłynęło na niego samego i nigdy nie zostałby Superior Spider-Manem. Nasz Peter wykorzystuje jego zawahanie i nokautuje Otto jednym ciosem, ale oszczędza go, sugerując, że już wystarczająco Spider-Manów zginęło i proponuje mu zostanie jego prawą ręką. Następnie rozdziela obowiązki, proponując Milesowi, aby zrekrutował kolejnych członków do armii, a on wraz chociażby ze Spider-Woman planuje zinfiltrować siedzibę Inheritors. W międzyczasie Karn, czyli dziedzic, który jest na wygnaniu, to zabija wilkołaczego Spider-Wolfa na ziemi trzynaście dziewięć osiem dziewięć i prosi Solusa o pozwolenie na powrót do rodziny. Solus jednak wysyła go na kolejną misję, uznając, że jego pokuta nie dobiegła jeszcze końca. A Morlun wyraża obawy dotyczące przepowiedni związanej z trzema kluczowymi totemami i Solus wraz z innymi postanawia przejść do ataku i pojawia się na ziemi trzynastej, gdzie od razu mierzy się z Cosmic Spider-Manem, a temu udało się pokonać jednego z dziedziców i przy okazji mamy możliwość zobaczenia, jak wygląda ich wskrzeszenie, które też dzieje się natychmiast. Niestety Solus imponuje swoją potęgą i pochłania mocy najsilniejszego pająka, co znacząco osłabiło armię naszych Spider-Manów. Na koniec jeszcze Solus łapie jednego z trzech kluczowych totemów, którym jest Scion, ogłaszając, że jest to początek ich końca. W The Amazing Spider-Man w zeszycie dwunastym widzimy, jak w obliczu rosnącego zagrożenia na pole bitwy przybywa Takuya Yamashiro, czyli Spider-Man z japońskiego uniwersum, pilotując gigantycznego robota Leopardona. Niestety, mimo imponujących rozmiarów i siły, Leopardon zostaje szybko zniszczony przez Solusa, ale dało to czas, aby nasi bohaterowie zdążyli się ewakuować na Ziemię osiem osiem cztery siedem, czyli świat zdominowany przez dinozaury, aby tam przegrupować siły i opracować nową strategię. Równocześnie Silk, która oddzieliła się od reszty, to dociera na Ziemię trzy jeden cztery pięć, gdzie odkrywa, że jest to świat o ekstremalnie wysokim poziomie promieniowania niebezpiecznego dla życia. Aby przetrwać, tworzy ochronny kostium z własnej sieci i wyrusza w poszukiwaniu schronienia. Jednocześnie zdając sobie sprawę, że te promieniowanie może stanowić barierę dla dziedziców, utrudniając im podążanie za nią. Tymczasem Spider-Woman, czyli Jessica Drew, infiltruje Loomworld, podszywając się pod swoją odpowiedniczkę z tego świata, która pełni rolę służącej. Podczas swojej misji nawiązuje kontakt z mistrzem Tkaczem, który przekazuje jej proroctwa dotyczące kluczowych totemów, a ta przesyła je swoim sojusznikom. Ogólnie w trakcie tych wydarzeń różne zespoły Spider-Bohaterów pozostają w kontakcie, wymieniając się informacjami i koordynując działania. Miles Morales oraz animowany Spider-Man z serii Ultimate kontynuują rekrutację nowych sojuszników do walki z dziedzicami, a Verna wraz ze swoimi sługami cały czas napierała na naszych bohaterów. I wtedy nagle kontaktuje się z nami Silk, która ogłasza, że znalazła bezpieczne schronienie, w którym nawet znając ich lokalizację, to dziedzice będą trzymać się z daleka. Więc nasz Peter wraz z innymi przyjmuje propozycję i wspólnie teleportują się na Ziemię trzy jeden cztery pięć, gdzie następnie podążają śladami Silk i trafiają do schronu, w którym to czeka na nich wujek Ben. W The Amazing Spider-Man zeszycie trzynastym akcja rozpoczyna się na Ziemi trzy jeden cztery pięć, gdzie Spider-Bohaterowie spotykają wujka Bena tej rzeczywistości. I w tej alternatywnej linii czasowej Ben został ukąszony przez radioaktywnego pająka i przyjął rolę Spidermana, nosząc kostium przygotowany przez swojego siostrzeńca, Petera Parkera. Jego działalność superbohaterska przebiegała pomyślnie, dopóki jego arcywróg Emerald Elf nie odkrył jego tożsamości i nie zbombardował domu Parkerów, zabijając May i Petera. Po tej tragedii Ben zrezygnował z bycia Spider-Manem, a gdy Ezekiel Sims ostrzegł go o zagrożeniu ze strony Morluna, to ten zgodził się ukryć tutaj w bunkrze. A w tym samym czasie na Loomworld dziedzice informują swojego ojca, Solusa, że ich fabryka klonów została zniszczona, co pokazano w Scarlet Spiders w zeszycie trzecim, a Bright, czyli Silk, uciekła, co też możecie zobaczyć w Spider-Woman w zeszycie drugim i naszym poprzednim zeszycie. Solus jednak pozostaje niewzruszony, ponieważ posiadają już jednego z trzech kluczowych totemów, a Mistrz Tkacz przepowiedział, że The Other i Bright sami do nich przyjdą, co okazało się prawdą, bo w tym samym zeszycie Kane Parker, znany jako Scarlet Spider i będący wcieleniem The Other, przepełniony gniewem po śmierci Bena Reilly'ego, decyduje się na Bezpośrednią konfrontację z dziedzicami. I podczas starcia Kaine poddaje się mocy The Other, transformując się w gigantyczną pajęczą formę. W tej postaci jest niezwykle potężny i udaje mu się zabić samego Solusa, przywódcę dziedziców, przebijając go swoimi odnóżami. Jednak triumf Kaine'a jest krótkotrwały, bo rozwścieczony Morlun, syn Solusa, atakuje go i odrywa jedno z jego pajęczych odnóży i przebija nim Kaine'a, co prowadzi do jego stanu bliskiego śmierci. A dziedzice mają dzięki temu dwa z trzech kluczowych totemów. W obliczu tych wydarzeń Peter Parker z Ziemi sześćset szesnaście jako lider zbiera pozostałych Spider-Bohaterów, aby przeprowadzić atak na dziedziców. Śmierć Solusa daje im nową nadzieję, ale jednocześnie uświadamia, że walka jeszcze się nie zakończyła, a dziedzice, choć osłabieni, to nadal stanowią poważne zagrożenie dla całego multiversum. Przy okazji Superior Spider-Man zrozumiał, że nasz Peter nie jest jednak z przeszłości, a z przyszłości, co oznaczało, że przegrał, aczkolwiek teraz trzeba było działać, co zaowocuje finałowym starciem w następnym zeszycie. W The Amazing Spider-Man w zeszycie czternastym akcja rozpoczyna się natychmiast po wydarzeniach z poprzedniego zeszytu. Peter Parker i jego armia pajęczych totemów właśnie docierają do Loomworld, gotowi na decydujące starcie z dziedzicami. Jednocześnie widzimy Silk, która również została schwytana przez dziedziców, co oznacza, że cała trójka kluczowych pajęczych totemów jest już w rękach wrogów. Dziedzice z Morlunem i Jenixem na czele planują przeprowadzić rytuał, który pozwoli im raz na zawsze zapanować nad wszystkimi pająkami w multiversum, kończąc wieczny cykl polowań. Co więcej, okazuje się, że dzięki esencji Solusa, która została zachowana w specjalnym krysztale, możliwe jest jego wskrzeszenie, pod warunkiem, że odbudują zniszczoną fabrykę klonów, która wcześniej została zniszczona przez Spider-Armię. Peter Parker wie, że nie mogą dać dziedzicom czasu, więc zebrani bohaterowie z różnych światów wrzucają się do walki. Starcie jest brutalne, chaotyczne i widowiskowe. W całym Loomworld toczy się batalia na śmierć i życie. W momencie, gdy wydaje się, że sytuacja staje się beznadziejna, zjawia się Karn, wcześniej wyklęty członek rodu dziedziców, i decyduje się stanąć po stronie Spider-Bohaterów, co przechyla szalę zwycięstwa na ich korzyść. Dziedzice byli zaskoczeni jego powrotem, tym bardziej, że wierzyli, że Karn do nich dołączy. Jednak ten jasno zadeklarował, że jego podróż miała na celu zrozumienie własnego przeznaczenia, czyli że nie jest jednym z nich. I teraz walczy po stronie pająków, aby odpokutować swoje winy. W kulminacyjnym starciu nasz Peter mierzy się z Morlunem i po intensywnej walce udaje mu się wyrzucić go przez portal na ziemię trzy jeden cztery pięć i zgodnie z tym podejściem cała reszta dziedziców po ich pokonaniu również została tam wysłana. To miejsce miało być dla nich wyrokiem, bo Peter świadomie zrezygnował z mordowania, chcąc udowodnić, że pająki nie są takie jak oni. Nawet jakby chcieli opuścić ten wymiar, to nie byli w stanie, bo Superior Spider-Man, czyli Otto Octavius, zabił mistrza tkacza, czyli byt odpowiadający za tkanie nici przeznaczenia i podróżowania międzywymiarowo. W efekcie dziedzice zostali uwięzieni na tej postapokaliptycznej ziemi bez możliwości ucieczki. Więc wreszcie, po wielu walkach, zdradach, poświęceniach i śmierciach, wojna się kończy. Multiversum zostało ocalone, a totemy mogą po raz pierwszy od dawna odetchnąć z ulgą. Ale to nie koniec przygód naszego Petera, więc zostawcie suba, żeby ich nie przegapić. Szczególnie, że coraz bliżej do sekretnych wojen. W The The Amazing Spider-Man w zeszycie piętnastym, będący epilogiem do wydarzeń sagi Spider-Verse, obserwujemy konsekwencje niedawnych zmagań dla Petera Parkera oraz innych Spider-Bohaterów. Po pokonaniu dziedziców, zjednoczona wcześniej grupa znana jako Spider Army decyduje się powrócić do swojej rzeczywistości. Mayday Parker wraca do swojej rzeczywistości, gdzie spotyka swoją matkę. Wzięła też ze sobą Bena Parkera z Ziemi trzy jeden cztery pięć, aby ten nie musiał już dalej samotnie iść przez życie, tylko mógł raz jeszcze zażyć ciepła rodzinnego. Jej ojciec niestety zginął i Ben postanowił pozostać i wspierać rodzinę, pomagając w wychowaniu młodszego brata Mayday. Z takich innych bohaterów to Anya Corazon oraz Billy Bardock, czyli Spider U K, postanawiają utworzyć nową grupę, Warriors of the Great Web, mającą na celu monitorowanie i ochronę multiversum przed przyszłymi zagrożeniami. A Karn, były członek rodu dziedziców, który przeszedł na stronę Spider-Bohaterów, zdaje sobie sprawę z konieczności naprawy zniszczeń dokonanych na sieci życia i przeznaczenia. A ponieważ posiada esencję wielu pochłoniętych totemów, to decyduje się przyjąć rolę nowego mistrza tkacza. Zakłada maskę swojego poprzednika i zobowiązuje się do odbudowy i ochrony sieci jako formy pokuty za swoje wcześniejsze czyny. W trakcie tych wydarzeń dochodzi też do starcia między Peterem Parkerem a Otto Octaviusem. Otto, zdając sobie sprawę ze swojego nieuchronnego przeznaczenia, w którym przegrywa, to próbuje zmienić bieg wydarzeń, niszcząc całą tą sieć. Jednak Peter udaremnia jego plany, pokonując go w walce, ale też wtedy w tajemnicy Otto aktywuje studniowy tryb oczekiwania dla swojej sztucznej inteligencji Anny Marii, sugerując, że pewnie w przyszłości powróci. Tak czy inaczej Peter wpycha go z powrotem w linię czasu, zachowując poprawny bieg historii. A kiedy już po wszystkim, to nasz Peter wraz ze Spider-Woman oraz Silk wracają na swoją ziemię sześćset szesnaście, gdzie też przed nimi na pewno jeszcze nie jedno wyzwanie, dlatego zostawcie suba, aby nie przegapić ich dalszych przygód.